Liczba anielska jedenaście jedenaście jest liczbą o wysokiej wibracji, pochodzącą od boskości, która objawia ważne wiadomości przeznaczone specjalnie dla Ciebie. Widzenie liczby jedenaście jedenaście, czy to na zegarze, czy gdziekolwiek indziej, nigdy nie jest przypadkiem, lecz znakiem, że Twoi aniołowie wykorzystują okazję, aby przekazać Ci swoją energię i wskazówki. W tym momencie Archanioł Michał wysyła Ci pilne wiadomości poprzez liczbę anielską jedenaście jedenaście. W tym filmie dowiesz się o różnych wiadomościach, które mogą zmienić Twoje życie, a które Archanioł Michał chce Ci przekazać. Po obejrzeniu tego filmu będziesz bardziej świadomy znaczenia liczby jedenaście jedenaście oraz różnych znaków, jakie Ci ona przekazuje, aby ułatwić Ci drogę przez życie. Aniołowie często używają liczb, aby komunikować się z nami, szczególnie za pomocą powtarzających się lub sekwencyjnych liczb, które są nasycone potężnymi wibracjami energetycznymi, aby przyciągnąć naszą uwagę i przekazać swoje przesłanie. Widzenie liczby anielskiej jedenaście jedenaście to błogosławieństwo od boskości, otwarcie głębokiego połączenia z wszechświatem, które poprowadzi cię do wyższych poziomów w twoim życiu. Wielu archaniołów i aniołów stróżów może używać liczby jedenaście jedenaście, aby przyciągnąć twoją uwagę, a zwłaszcza robi to Archanioł Michał. Zanim przejdziemy do wiadomości od Archanioła Michała, nauczmy się najpierw o numerologii potężnej liczby anielskiej jedenaście jedenaście i o tym, co ona symbolizuje. Liczba jeden symbolizuje pozytywną energię, przywództwo i odkrywanie. Bycie pierwszym w każdej sytuacji przynosi poczucie bycia zawsze pierwszym, bycia pionierem, nieznanego, ale odważnego. Liczba jeden podkreśla również Twoją wyjątkowość, zwłaszcza w odniesieniu do rozwoju osobistego, osobistej podróży i Twojego połączenia z wszechświatem. Liczba jeden sama w sobie jest już potężna, więc widzenie czterech jedynek to nie tylko pomyślny znak, ale także wezwanie do nowych i ekscytujących rzeczy, które będą miały silny wpływ na Twoje życie. To wezwanie do zwrócenia uwagi. Z tą wiedzą jesteś teraz gotowy, aby otrzymać ważne wiadomości od Archanioła Michała związane z liczbą anielską jedenaście jedenaście. Oto, co Archanioł Michał chce, abyś wiedział w tym wyjątkowym momencie.
Numer jeden. Pozwól energii Archanioła Michała prowadzić Cię ku wielu możliwościom. Poprzez liczbę anielską jedenaście jedenaście, Archanioł Michał daje Ci dostęp do swojej potężnej energii. Poczuj jego kochającą i życzliwą obecność za każdym razem, gdy widzisz liczbę jedenaście jedenaście. Pozwól, aby otoczył Cię swoją ochroną i miłością. Archanioł Michał chce dać Ci odwagę potrzebną do otwarcia się na wiele możliwości, które na Ciebie czekają. Archanioł Michał wie, że w Twojej głowie krążą wątpliwości, gdy rozważasz to, czego potrzebujesz i cele, które chcesz osiągnąć. Z jednej strony chcesz odkrywać nowe rzeczy, chcesz rozwinąć skrzydła, przetestować swoje możliwości i zobaczyć, jak daleko możesz się posunąć, ale z drugiej strony wahasz się podjąć działanie, ponieważ rozważasz różne czynniki. Myślisz, że jesteś już w zaawansowanym wieku, obawiasz się popełnienia błędu, martwisz się o rezygnację z komfortu na rzecz czegoś niepewnego. Jednak liczba anielska jedenaście jedenaście jest wysyłana do ciebie przez Archanioła Michała w środku tych trudnych myśli, aby powiedzieć ci, że nadszedł czas, aby otworzyć się na świat. Patrząc na liczbę jedenaście jedenaście, przypomnisz sobie o bramie niebieskiej, która otwiera się dla ciebie, abyś mógł otrzymać możliwości rozwoju i uzdrowienia. Otwiera się przed tobą możliwość, na którą czekałeś, czy to w miłości, w biznesie, w karierze, czy w innych twoich przedsięwzięciach. Archanioł Michał daje ci ten znak, abyś wykorzystał swoją szansę w życiu. Numer dwa. Archanioł Michał chce, abyś utrzymywał swoją energię i myśli na pozytywnym poziomie. Kiedy Archanioł Michał wysyła ci liczbę anielską jedenaście jedenaście, jest to przypomnienie, abyś zwracał uwagę na swoje myśli, ponieważ wpływają one na twoje postrzeganie tego, co dzieje się wokół ciebie. Twoje myśli to energia, która zachęca cię do działania. Twoje myśli są na tyle potężne, że mogą stworzyć rzeczywistość, którą sobie wyobrażasz. Kiedy twój umysł jest pełen negatywnych myśli, twoja energia również przybiera negatywną wibrację, a to przyciemni wszystko wokół ciebie. Poczujesz, że nic nie idzie dobrze, że świat jest przerażającym miejscem do życia. Jednak kiedy utrzymujesz pozytywne nastawienie, twoja energia i emocje również będą pozytywne. Pozytywne wibracje sprawią, że będziesz widział rzeczy w lepszym świetle, nawet gdy coś nie idzie zgodnie z planem, znajdziesz w tym szansę na naukę i rozwój.
Bycie optymistą sprawi także, że wszystko wydaje się lżejsze, będziesz mniej obciążony i zmartwiony życiem. Poczujesz, że możesz podjąć każde wyzwanie. To jest to, co Archanioł Michał chce, abyś kultywował od teraz. Poprzez liczbę anielską jedenaście jedenaście, Archanioł Michał chce przypomnieć Ci, że Twój obecny stan jest manifestacją Twoich myśli i poprzez Twoje myśli i energię możesz zmienić swoje okoliczności na lepsze. Możesz podjąć każde wyzwanie, wiedząc, że nie jesteś sam i że wszystko jest okazją do wzrostu i stania się lepszym. Numer trzy. Archanioł Michał mówi Ci, że to jest odpowiedni czas na ponowne przebudzenie. Twoje częste zauważanie liczby anielskiej jeden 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 lub jedenaście jedenaście to wyraźne znaki, że masz się ponownie przebudzić. Potężna liczba anielska jedenaście jedenaście jest kanałem łączącym Cię z wszechświatem i Twoim wyższym ja. Nadszedł czas, abyś połączył się ze swoją duchową naturą, skupił się na sobie i stał się bardziej świadomy swojej roli w kosmicznym planie. Kiedy zaczniesz przebudzać swoje wyższe ja, odkryjesz lepszą wersję już istniejących cech. Możesz poczuć przypływ kreatywności i inspiracji do realizacji swoich pomysłów, na nowo odkryjesz swoje pasje, staniesz się bardziej współczujący i życzliwy wobec tego, przez co przechodzą inni. Zbliżasz się do odkrycia swojego życiowego celu. Archanioł Michał mówi ci, że nadszedł czas na twój duchowy rozwój i że może on otworzyć cię na lepszą świadomość. Archanioł Michał wie, że twoje wyższe ja pomoże ci dostosować priorytety i możliwości, abyś mógł podjąć każdy krok w kierunku realizacji swoich marzeń. Numer cztery. Archanioł Michał daje ci zielone światło do działania. Liczba anielska jedenaście jedenaście to znak, że coś wielkiego i zmieniającego życie nadchodzi. Od dłuższego czasu coś dojrzewało i czekało na odpowiedni moment, aby wejść do twojego życia. Teraz Archanioł Michał chce, abyś w końcu podjął działanie i zrealizował swoje intencje. Jeśli myślałeś o podjęciu decyzji, to jest twój znak, aby pójść za tym. Archanioł Michał chce, abyś zrobił pierwszy krok, ufając jego wskazówkom. Chce, abyś pamiętał, że nigdy nie wprowadzi cię w błąd. Każde pchnięcie z jego strony skieruje cię we właściwym kierunku, w którym będziesz mógł osiągnąć swoje wizje i cele.
Słuchaj swojej intuicji, ponieważ to tam Archanioł Michał będzie przekazywał Ci swoje wskazówki i kierunek. Numer pięć. Archanioł Michał chce, abyś pamiętał, że jesteś chroniony. W ostatnich dniach czułeś zbliżające się niebezpieczeństwo, które nie pozwala ci spać w nocy, stresuje cię i sprawia, że jesteś niespokojny. Czujesz chaos i niepewność świata, martwisz się o siebie, swoją rodzinę, ukochanych ludzi i przyszłość, która cię czeka. Poprzez liczbę anielską jedenaście jedenaście, Archanioł Michał daje ci pewność, że jesteś chroniony. Nie jesteś sam, ponieważ aniołowie zawsze czuwają nad tobą. Częste widzenie liczby anielskiej jedenaście jedenaście to także znak, że Archanioł Michał pomaga twoim zmarłym bliskim komunikować się z tobą z zaświatów. Twoi zmarli bliscy mówią ci, że nigdy nie przestali ci pomagać i czuwać nad tobą. Nawet w zaświatach wspierają każdą twoją decyzję. Chcą, abyś poczuł spokój i komfort, wiedząc, że nie jesteś sam w swojej podróży. Wiadomości, które Archanioł Michał przekazuje poprzez liczbę anielską jedenaście jedenaście, oznaczają, że jesteś gotowy, aby zamanifestować życie, którego pragniesz, ale jest to również przypomnienie, abyś był otwarty na przyjmowanie tych wiadomości i błogosławieństw od boskości. Tworzysz swoją własną rzeczywistość, twoje myśli i działania doprowadziły cię do obecnej sytuacji. Twoi aniołowie mogą pomóc ci przyjąć proaktywne podejście, a nawet kierować twoimi myślami i działaniami, abyś miał kontrolę nad tym, dokąd zmierza twoje życie. Pamiętaj, że aniołowie zawsze szanują twoją wolną wolę i będą jedynie prowadzić cię do twoich wyborów i decyzji. Ostatecznie to ty decydujesz, jakie działania podejmiesz w swoim życiu. Widzenie liczby anielskiej jedenaście jedenaście jest tylko potwierdzeniem, że aniołowie działali za kulisami w twoim życiu. W tym momencie uznali, że nadszedł odpowiedni czas, abyś podjął następny krok w swoim życiu, gdzie znajdziesz wzrost i przebudzenie. Kiedy wzmocnisz swoje połączenie i relacje z aniołami, nigdy nie przegapisz tego rodzaju znaków i wskazówek od boskości. Będziesz bardziej świadomy, jak aniołowie dają ci ważne wskazówki, które ułatwią ci życie. Aniołowie wiedzą, kiedy nadszedł twój idealny czas. Poznaj lepiej swoich aniołów, medytuj w ich obecności i zawsze rozmawiaj z nimi. Zawsze przyjdą do ciebie, gdy tylko ich wezwiesz. Aby pomóc ci połączyć się z Archaniołem Michałem, pod ci krótką, ale piękną modlitwę, aby prosić go o jego wskazówki i obecność w twoim życiu. Drogi Archaniele Michale, Dziękuję Ci za Twoją ochronę i wskazówki, gdy przemierzam swoją życiową drogę. Dziękuję, że otaczasz mnie swoją potężną obecnością i dajesz mi komfort przez cały czas. Zawsze oczekuję Twoich wiadomości i wsparcia. Otwieram się na Twoje instrukcje i zachęty. Wiem, że moje życie będzie łatwiejsze, gdy otworzysz dla mnie lepsze możliwości. Czekając na Twoje znaki i komunikaty, puszczam wszystkie wątpliwości, jakie mam w sercu i umyśle, ponieważ wiem, że pracujesz dla mojego dobra. Otworzę się na Twoje błogosławieństwa i cuda i znajdę ukojenie w Twoim kochającym świetle. Niech tak się stanie. Amen. Aby dowiedzieć się więcej o aniołach, o tym, jak manifestują się w Twoim domu i jakie znaki Ci wysyłają, obejrzyj też filmy z naszej playlisty związanej z aniołami o tytule Anioły i Archanioły – Przekazy biblijne medytacje. Dziękujemy za oglądanie. Czekamy na komentarze, co myślicie o tym filmie.